która zwróciła moją uwagę. Na pewno bardzo często się zastanawiacie, bo ja się zastanawiam, dlaczego w określonych sytuacjach, patrz Asyż, czy właśnie orędzie fatimskie, Jan Paweł II, który siebie, myślę, uznawał za tradycjonalistę i wielu też Polaków uważało, że jest papieżem konserwatywnym, dlaczego on się w określonych sytuacjach zachowywał jak progresista czy postępowiec? I natrafiłem na taki arcyciekawy fragment, słuchajcie, w książce Christus Vincit biskupa Atanazjusza Schneidera. I on tu w tej książce, w rozdziale Fatima i trzecia tajemnica, zawarł pewną informację, która was niesamowicie zaciekawi i rzuci pewne światło na zachowanie, postawę, myśli i stosunek do tego wszystkiego Jana Pawła II. Posłuchajcie. Podczas tego spotkania kardynał Cordet spytał Ojca Świętego, w domyśle Jana Pawła II, dlaczego wasza świątobliwość nie poświęcił Rosji w sposób wyraźny? Rozumiecie? Chodzi o poświęcenie Rosji, tak jak prosiła Najświętsza Maria Panna. Dlaczego Ojciec Święty nie poświęcił Rosji w sposób wyraźny? Czyli już jest jakieś niedogadanie, czegoś brakuje. Jan Paweł II odpowiedział, słuchajcie, miałem zamiar to zrobić. Papież dodał, że, uwaga, ze względu na niepokój dyplomatów watykańskich nie mógł tego dokonać. Rozumiecie? Czyli papież Jan Paweł II w tym momencie stawia niepokój watykańskich dyplomatów, patrz politykę, ponad prośbę skierowaną do świata, do niego też, Najświętszej Marii Panny.